Dzień dobry moi mili, witam was w moim podcaście. Ja nazywam się Przemek Srogosz i jestem lumpseterem, a to oznacza, że lubię używki. Lubię te tanie, ale nieraz i te drogie. Te kupowane na wagę albo kupowane za sztukę. Po prostu mam do nich słabość. Dlatego promuję używki. Dlatego promuję modę używaną. Tę z second handów, z vintage store'ów, z ciucholandów, ze szmateksów. I o tym też będzie ten podcast. Ale nie tylko. Pogadamy sobie o tym, co nas w modzie grzeje, co nas w modzie ziębi. A propos grzania. trzydzieści stopni w cieniu i znów powraca to filozoficzne pytanie, dlaczego Polacy się nie myją? Dlaczego Polacy śmierdzą w autobusach, w tramwajach, w trolejbusach? Jadą autobusem, autobus jedzie nimi, a przecież no nie można otworzyć okna, bo klimatyzacja nie działa, więc jeśli je otworzymy, to nie będzie działać jeszcze bardziej. Dlaczego? Dlaczego Polakom tak w zbiorkomie wieje spod pachy? Bo się nie myją. Odpowiada najwięcej ankietowanych, ale wybaczcie, ja tego nie kupuję. No, co to właściwie znaczy? No co, nie myją się, bo, bo nie lubią, bo nie mają czasu, bo nie, mydło lubi zabawę.
Chowanego pod wodą.
Bzdura. Ludzie walą w autobusie, bo noszą plastik, bo ubierają się w poliester. Latem w trzydziestu stopniach w autobusie są cali ubrani w poliester. Dla niewtajemniczonych poliester jest materiałem ropopochodnym, który słabo przepuszcza powietrze i słabo wchłania wilgoć. A do tego rozkłada się pięćset lat. Wymyśliło go dwóch brytyjskich chemików i moim zdaniem to oni, a nie Oppenheimer, mogą o sobie powiedzieć:
Now I am become death, the destroyer of worlds.
Dlaczego? Bo poliester dzieli się na mikrowłókna, które zasyfiają glebę i wodę. Według Plastic Soup Foundation podczas prania jednego grama wytrąca się nawet cztery i pół tysiąca włókien. I wcale nie musisz prać w rzece. Nie musisz trzeć na tarce albo walić kijem, żeby wywabić plamy. Wystarczy program syntetyki i twoja inteligentna pralka. I ja mam taką. Ona korzysta ze wsparcia A I. Nie wiem, co to znaczy. To znaczy wiem, co to jest A I, ale nie uważam swojej pralki za szczególnie inteligentną. Często na przykład wrzuca jedną skarpetę w taki martwy kąt, w taki martwy punkt, tuż przy drzwiczkach. Ona jest taka przyciśnięta jak płaszczka we wrocławskim Afrykarium. I z tyłu tam całe towarzystwo świruje, wariuje, kręci się. A ta jedna smutna skarpeta wciśnięta w kąt. Nie wiem, o co chodzi. No, w czym jej ta skarpeta przeszkadza? To już jest wyprana? Już czeka w kolejce do wyjścia? Z poliestrem jest jeszcze ten problem, że jest śliski. Jest jak, wiesz, jak twój kolega z podstawówki, który odzywa się po latach e, i pisze ci, że ma świetny biznes. Tylko to nie jest rozmowa na Messengera. Musicie się spotkać w McDonaldzie. W sensie poliester udaje kogoś innego, kogoś, kim nie jest. I nie możesz mu ufać. Dotykasz go, sprawdzasz, wąchasz, myślisz sobie, nie, Nie, to, to, to nie jest on. To na pewno nie jest on. A to jest on. Sam tak kiedyś dałem się nabrać, gdy pracowałem jeszcze w polskiej garniturówce. Sprzedawałem garniaki w polskiej marce. No takiej polskiej, niepolskiej. Jak chcesz sprzedawać garnitury w Polsce, to nie możesz się nazwać u Andrzeja, czy tam nawet Garniturex. Musisz mieć włoską markę. Że gość, który przyjdzie po ten garnitur, on musi się czuć, wiecie, jak, jak na Pitti Uomo, jak, jakby kupił go we włoskim butiku. Że jak będzie jadł rosół w sobotę i stryjek czy tam wujek zapyta go, młody, skąd masz garnitur? To on nie powie, że e, od Andrzeja, tylko odchyli klapę i powie, że włoski. Tak? A jakiej marki? To może być cokolwiek. To może być nawet spaghetti carbonara. Tamten sklep to jednak nie były Włochy. To był bardziej Meksyk. Było jak w meksykańskiej knajpie na odludziu. Także jakiś gringo trafia tam raz na ruski rok. Całe dnie spędzaliśmy na obserwowaniu, jak się przemieszcza powietrze. Kto tam wchodził, raczej nie mógł być znawcą, bo wtedy po prostu by tam nie wchodził. Raz gościu zapytał o marynarkę, a ja jak, jak taki nowicjusz, tak? Jak pierwszy dzień w pracy, jakbym był na zmianie z kierownikiem. No, taki podekscytowany, wyskoczyłem. Dzień dobry, jaka marynarka, jaka klapa, szpic klapa, ale szlice, dwie, trzy, jak pan sobie życzy, krata, tenis. Gościu miał minę, jakby, jakbym mu przypomniał powrót starego z wywiadówki. I tak mówi: panie, ja nie miałem nigdy marynarki. To jak taki gość ma odróżnić, czy to jest wełna, czy plastik? Był tam taki garniak. Prawdziwy szef. Szefito. sto procent wełny, klasyczny, najdroższy, najrzadziej sprzedawany. Dotykałem go, oglądałem, sprawdzałem. Wierzyłem mu. Wierzyłem mu, że jest sto procent wełny. Potem, gdy UOKiK zabrał się za sprawdzanie składów w polskich garniturówkach, okazało się, że w wielu na masową skalę fałszowano składy produktowe garniturów i ten sam garnitur, który był sto procent wool, nie miał ani grama wełny. Ani grama. Zero. Uwaga, darmowa rada. Zbliża się sezon ślubny. Jeśli stoicie przed zakupem garnituru i macie zamiar kupić go w garniturówce, w galerii, to dam wam jedną radę. Nigdy, przenigdy nie kupujcie garnituru w pełnej cenie. Targujcie się. Targujcie się jak w tureckim sklepie z pamiątkami. Słuchajcie, sprzedawałem garnitury za kilka tysięcy gościom z listy Forbesa. I choć mieli miliony, targowali się. Targowali się jak szaleni. No, nawet im brewka nie tyknęła, cieniem rumieńca się nie okryli, a walczyli o każdy procent rabatu. I druga sprawa, nigdy nie idźcie tam w sobotę. W sobotę oni mają ruch, oni mają utarg, mają pieniądze. Oni mogą nawet nie potrzebować twoich pieniędzy. Idź tam w poniedziałek, kiedy jest zero ruchu, oni mają zero na kasie, za dwie godziny zamykają sklep i muszą zaraportować, że przez cały dzień nie sprzedali ani jednej sztuki.
I wtedy wchodzisz ty. Ty i twoje pieniądze. Wchodzisz, mówisz, dzień dobry, chciałem kupić garnitur, teraz, dzisiaj i o jakim rabacie możemy porozmawiać. A jeśli masz dostatecznie dużo tupetu i bezczelności, to zapytaj o rabat pracowniczy. Jest coś takiego, zwykle jest to pięćdziesiąt, nieraz więcej procent i proponujesz go wymienić na dobre ciacho albo lepsze wino. No co, no słuchaj, nie oceniaj gracza, oceniaj zasady gry i postaw się w ich miejscu. Nie zjadłbyś dobrego ciacha albo przytulił winko w poniedziałek o dwudziestej po jedenastu godzinach pracy? Dla mnie to pytanie retoryczne. W Polsce wielu facetów ubieranych jest przez kobiety. To nie jest opinia, to nie jest obelga, to fakt. Wchodzi gość do odzieżowego i wiesz, jest jak w familiadzie, nie? Pada pytanie, dzień dobry, z kim przyjechałeś? No i wtedy, to jest moja mama Maria, babcia Basia, ciocia Kasia. Sport zespołowy. Gość wychodzi z przymierzalni i e, jest czas dla drużyny, drużyna się naradza, nie? A ty, jeśli jesteś sprzedawcą, to po prostu wiesz. Wiesz, że jeśli któraś z nich ma dzisiaj zły dzień albo jest już zmęczona, to już jest pohandlowane. Słuchaj, to nogawki zawsze będą za długie, za szerokie, za krótkie, albo będzie ich po prostu za mało. A w drugą stronę? W drugą stronę to tak nie działa. Otwierają się drzwi kabiny, nie? Gość siedzi w fotelu ze wzrokiem w telefonie i pada pytanie: kotku, czy wyglądam w tym grubo? I zaczyna lecieć ten dżingiel. Wiesz, pot zaczyna kolesiowi spływać po plecach do gaci, jakby już tam nie było pełno. I nie masz na świecie przyjaciela, który by w takiej sytuacji podpowiedział ci dobrą odpowiedź. Możesz spróbować pytania do publiczności, ale publiczność w takim sklepie, czyli najczęściej sprzedawcy, oni są jak widownia w Koloseum, gdy na arenę wypuszczono lwy. Oni tylko czekają. Oni czekają, oglądają, oni chcą się dobrze bawić i oni wiedzą, że masz przesrane. Tu akurat paniom nie zazdroszczę, bo to panowie mogą zrzucić z siebie część odpowiedzialności za swój strój. Tak? Spotyka się dwóch gości, jeden pyta: stary, co ty masz na sobie? A on, a wiesz, żona mi wybrała. A, okej, spoko. Wyobrażasz sobie kobietę, która mówi coś takiego w tej sytuacji? Koleżanka pyta: Jowita, co ty włożyłaś? A ona odpowiada: a wiesz, mąż mi wybrał. Nawet ja nie wybieram swojej fruśce ubrań. To znaczy, <laughs> wybieram. Wyławiam w lumpeksie, podsuwam, proponuję, ale nie decyduję. Ja po prostu wkładam głowę do kabiny, patrzę i mówię, co widzę. <laughs> W ogóle śmieszna sprawa, bo wtedy babciom w lumpeksie nieraz zwiesza się Matrix. Nie? Tak przed oczami spadają im te cyferki. Nie? Patrzą na to wszystko I kto to widział? To nie wypada, to, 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 to...
Panie, tak się nie robi.
Zwłaszcza w modzie pełno jest takich stereotypów. Takich półprawd. Coś wypada, czegoś nie wypada, coś tam ne, bla, bla, bla. Zaczęliśmy od letnich klimatów i na letnim klimacie skończymy. Standardowy, mocny letni mit w modzie męskiej to krótkie rękawy. To kwestia krótkiego rękawa w męskich koszulach. Znajdziecie dandysów, prawilniaków, dla których krótki rękaw w męskiej koszuli to jest po prostu bezczeszczenie mody męskiej. No takich rzeczy się nie robi. To nie jest w dobrym tonie, nie jest w dobrym guście, bo tego się nie robi w dobrym towarzystwie, przy dobrym whisky. Inni powiedzą, że to po prostu źle wygląda. Jak Rysiu z czasu serwerów, kojarzycie? Ucieleśnienie dobrych okazji, udanych zakupów. Nie ma rzeczy, które byśmy nie potrzebowali, są tylko potrzeby, których jeszcze nie odkryliśmy. Lepiej kupić taniej niż drożej, lepiej teraz niż nigdy. Miał żółtą, szeroką koszulę z krótkim rękawem. Sposób na dobrze wyglądającą koszulę z krótkim rękawem można wyrazić matematycznie poprzez stosunek obwodu rękawa do obwodu bicepsa. Wąski bicek przy szerokim rękawie nie wygląda dobrze. Szeroki bicek, właściwie wszystko wygląda dobrze na szerokim bicku. Może poza tribalem. Ale ludzie tego nie wiedzą. Siedzę w garniturówce, w tym sklepie jak w Meksyku, przeliczam godziny na minuty, minuty na sekundy i wchodzą oni. Hmm? Najpierw ona, królowa. Czwarta gracja, trwała ondulacja, jakaś koafiura cała zbudowana na głowie. A za nią on. On ma minę, jakby dopiero wrócił z ryb, albo myślami jeszcze tam był. W ogóle nie wie, co on tutaj robi. I ona wtedy pyta mnie, szukamy koszuli, ale żeby się nie pocił. No to proponuję coś przewiewnego, ale jednak z długim rękawem. No bo długi rękaw ma ten plus, że zawsze go sobie możesz podwinąć. Krótkiego rękawa nie wydłużysz, długi skrócisz. Poza tym odpowiednio dobrze podwinięty rękaw ma ten plus, że jak go podwiniesz wyżej, naciągniesz na biceps, no to powiększa bicka. Wtedy ten gość jakby się przebudził, jakby coś szarpnęło z pławikiem i mówi: panie, chcesz, żebym się ugotował? Nawet jakbym był kanibalem, to bym nie chciał, żeby się ugotował. Wiesz, gość patrzy na mnie, jakbym mu zaproponował, nie wiem, rurki. W ogóle swoją drogą z rurkami to jest piękna historia. To jest, to, jak się rurki zmieniły, to jest coś cudownego. Może jeszcze pamiętacie, ale całkiem niedawno facetowi nie wypadało chodzić w rurkach. No, kto nosi rurki, ten nie jest prawdziwym mężczyzną. Powstawały nawet memy, że kiedy wróg zaatakuje kraj, to ci goście w rurkach będą pierwsi uciekać. I to było całkiem niedawno. Nawet Popek, król Albanii, jakieś osiem lat temu nagrał między płotem a krzakami apel do hipsterów w skórzanych rurkach. Pokazywał na swoje dżinsowe, krótkie spodenki i mówił, że
Tak się powinno chodzić.
Tak się powinno chodzić po tej, po tej planecie.
A teraz? Teraz ci sami macho, gymboje, byki oraz byczki wciągają na tyłek wąskie dżinsy, bawełna z elastanem, a na szeroką nogawkę nawet nie spojrzą. Dlaczego? Co, co się zmieniło? No i jak do tego doszło? Napiszcie mi w komentarzach, bo ja tego nie rozumiem. No po prostu nie wiem. I ten gość w sklepie też pewnie nie wiedział. Wiedział tylko, że w krótkim rękawku będzie mu po prostu chłodniej. A to niestety mit. O tym, czy będzie ci w koszuli chłodniej, decydują dwie rzeczy. To, z czego ta koszula jest zrobiona, z jakiego materiału i jakim splotem jest zrobiona. I jak bardzo przepuszcza powietrze. No popatrzcie na to z tej strony. Arabia, oaza, pustynia, fatamorgany, pięćdziesiąt stopni w cieniu. W czym zasuwa całe towarzystwo? W szortach, jak Janusz z Kołobrzegu, który uznaje, że szorty to jest idealny strój na każdą okazję. I do restauracji, na plażę, do teatru, do kina. No po co zakrywać to boskie ciało? Nie, goście z tamtych stron osłaniają przed słońcem i ręce, i nogi. Noszą dżalabije albo tap, czyli długie, luźne szaty, najczęściej z bawełny, które osłaniają całe ciało przed słońcem, tworzą taką warstwę izolacyjną między ciałem i materiałem. A tamten gość w sklepie chce krótki rękaw, bo mu w nim będzie chłodniej. No jeśli ma koszulę z poliestru, to tak, będzie mu chłodniej, od łokcia w dół. No i wróciliśmy do początku, do tematu poliestru. Nie zrozumcie mnie źle, poliester ma swoje zalety. Poliester świetnie nadaje się do odzieży przeciwdeszczowej, przeciwwiatrowej, do uprawiania sportu, ale już niekoniecznie do twojej lekkiej, zwiewnej, letniej sukienki. Na koniec prosty tip. Bierzecie sobie do ręki jakiś materiał, drugą rękę przenosicie z tyłu, dmuchacie. Jeśli poczujecie powietrze na dłoni, jest przewiewny. Jeśli nie, to nie. I tyle. No ja nie będę wam mówił, jak powinno się chodzić po tej planecie. Sądzę, że sami wiecie najlepiej, ale łatwiej i przyjemniej wam będzie, zwłaszcza latem, jeśli wybierzecie otwarte sploty i naturalne materiały. Bawełnę, len, nawet konopie. Serio, możecie nosić konopie. Nawet nie tyle w skarpecie, co na grzbiecie i policja jeszcze za to nie ściga. Podobnie jak nikt nie ściga za chodzenie w lumpach. Dlatego nie bójcie się być skazani na lumpy.